Ernest Bodziuch, dzień dobry. Dziś postanowiliśmy być ekologiczni, bardzo ekologiczni i stawiamy na transport nie komunikacją miejską, ale... O, żona dzwoni do mnie. Poczekajcie chwilę. Żonka, nagrywam właśnie, teraz jesteś w telewizji. Zadzwonię do ciebie później, dobrze? Dobrze, no, to ciao, pa. Tak, powiem, powiem. Pa. Dobrze. Z żoną później porozmawiam. A wracając do naszego wątku, słuchajcie, postanowiliśmy poszukać samochodu, e, który można wynająć, ale postawiliśmy sobie warunek. Ma to być samochód ekologiczny, czyli elektryczny. No i znaleźliśmy jeden. Stoi tutaj. Zielona tablica o tym świadczy i teraz spróbujemy go wynająć. Żeby to zrobić, ja oczywiście musiałem instalować aplikację, dodawać kartę e, płatniczą i tak dalej, i tak dalej. Już to wszystko mam, nie będziemy Was tym zanudzać. To jest łatwe do zrobienia, to zajmuje kilka minut, ale trzeba zrobić zdjęcie prawa jazdy, wysłać i tak dalej. Bartek, zejdź z ulicy, bo cię przejadą. Chodź tutaj, pokażemy e, naszym widzom aplikację. Widać? Dobra, znaleźliśmy samochód, klikam, wynajmuję, sam nie wiem, co się będzie działo. Dokąd jedziesz? Nie mam pojęcia, dokąd jadę. Przed siebie. Wynajmuję i płacę. Kupuję i płacę. O. No i co tu będzie się działo? No coś się dzieje. Kupuję i płacę. Wszystko jest w porządku. Jeśli masz uwagi do stanu samochodu, wypełnij ankietę. Wszystko jest w porządku. Postój. Odblokuj drzwi. Czekaj, może trzeba podejść tutaj. Odblokuj drzwi. Tu. O. Otwieram samochód. Poczekaj kilka sekund. Ile tych sekund? Otwarty! Bartek, zapraszam cię do środka. Ja cię działa. No dobrze. To próbujemy pojeździć tym samochodem teraz. Dobra, nagrywamy, nie zrobiliśmy jednej rzeczy i na to uważajcie, ale my to zapnę pas i będę wam opowiadał. Słuchajcie, tam przed, przed uruchomieniem samochodu była taka mm, informacja, czy wszystko jest w porządku. Jak nie, to wypełnij ankietę. Ja nie zauważyłem, ale to widać, jak wsiadłem teraz tu do samochodu, że lustro jest przyklejone na taśmę szarą. Coś się stało z tym lustrem, więc jak tylko przejedziemy kawałek, odstawimy samochód i... A tu mogę patrzeć, dobra, i zgłosimy to. Ale gdzie tu nie ma biegów w tym samochodzie? No, człowieku, bądź tu mądry.
Tak, tutaj nie ma, tutaj nie ma lewarka zmiany biegów i trzeba sobie, trzeba sobie jakoś z tym poradzić. Dobrze, tu są przyciski do tyłu, neutral, do przodu, ok. A temperaturę, gdzie byśmy temperaturę? To jest samochód wypożyczony, pokazuje nam poziom energii. Dobra, najpierw spróbujemy pojechać trochę do tyłu. I co on nam zrobi tutaj? Nie no, wciskam hamulec tak jak w zwykłym. No i co? A, naciśnij pedał hamulca i przycisk rozruchu. Przecież już... No już wciskam, ale to dwa razy trzeba. Dobra, to teraz... Tak, jedziemy do tyłu, żeby móc wyjechać z tego. Uuu, on nie ma kamery. A ciekawe, czy ma czujniki. Jak nie ma czujników, no to słuchajcie. Ma czujniki. Stara szkoła jazdy. Dobrze, że człowiek się uczył na samochodach. Dobra, drive do przodu. Puścimy ten samochód, który jedzie przed nami. Okej. No, wiecie, w takim wypożyczonym samochodzie elektrycznym to jest... To nie jest ten poziom auta, który testowaliśmy wcześniej. To jest Fiacik. Fiacik pięćset E. No jedzie na prąd, jak nic. O, tu nam wyjechał w poprzek, ale co? Pojeździmy chwilę po Powiślu, zobaczymy jak, jak się jeździ tym samochodem. Zupełnie inne odczucia, bo to jest mały samochód. O, widzę cię w lustrze tutaj, duże lusterko. To jest mały samochód, ale jeżeli chce się szybko wypożyczyć samochód, przejechać gdzieś kawałek z jakąś grupą osób, to czemu nie? Mm, ładuje się w trakcie hamowania i to tak dosyć konkretnie. Zasięg mamy sto siedem kilometrów, a pokazuje pięćdziesiąt sześć procent baterii. To mniej więcej świadczyłoby o tym, że tym samochodem około dwieście kilometrów po mieście można y, przejechać. Podejrzewam, że ci, którzy jeżdżą tymi samochodami, raczej y, no, nie oszczędzają y, się za bardzo i jeżdżą dynamicznie, w związku z tym, że zużycie energii może być też całkiem spore. To nie jest, słuchajcie, duże auto, więc okej, przy, przyspieszenie. U, ale wariat! Mały a wariat normalnie. Słuchajcie, wcisnąłem gaz i on, nawet mu się koła zakręciły z wrażenia. No niesamowite. Lekki, dlatego. A w, w, na, na prąd jak się jeździ, to tam moc od razu jest dostępna. Dobrze, pojedziemy prosto.
Prosto. Dobrze, zrobimy wycieczkę po Powiślu i wrócimy tam, gdzie... Uh, remontują most Poniatowskiego, obsypało nam się coś na głowę. Znaczy na dach. Dobrze. Teraz to, to lustro mnie martwi, bo ono się telepie cały czas, ale mam nadzieję, że nie odleci, bo jak odleci, to będzie na nas. Prawe jest w porządku. Zastanawiające jest to, że ma dosyć ostre hamulce, słuchajcie. O, to nie był elektryczny. Ten ma dosyć ostre hamulce, trzeba się nauczyć obsługiwać ten hamulec, bo lekkie dotknięcie powoduje dosyć gwałtowne hamowanie tego samochodu. A, zapomniał, zapomniałem wyłączyć radio. Przeszkadza nam, Bartek?
Coś tam bardzo.
Coś ten... Dobra, gdzie tutaj jest jakiś... Z której to strony? Chyba tempomat ma nawet. Gdzie? Na kierownicy ma jakieś przyciski, ale to chyba nie... Czy to robi ciszej? Nie wiem, co to robi, ale chyba nie ciszej. Nie. Szukamy dźwięku. W lewo. Nie, to nie robi ciszej. No, powiem wam, że wrażenie jazdy tym samochodem jest takie, że co nacisnę hamulec, to staje dęba. Jakoś tak rzeczywiście działa ten hamulec intensywnie i jak już nacisnę, skontrolować światła cofania. A, coś może nie działać ze światłami. Dobrze. Nacisnę ten hamulec, to on tak... Ile ma przebiegu? dziewiętnaście tysięcy ma przebiegu ten samochód. No, on nie, nie wygląda na dziewiętnaście tysięcy, on wygląda na pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. No coś za coś. Samochód w carsharingu to jest jednak, e, jednak e, no, zużycie ponadprzeciętną. Dobrze, stoimy na światłach, zatem możemy znaleźć... Może tu. Robi się ciszej? Nic się nie robi ciszej. A, i hamulec, słuchajcie, hamulec działa tak, że on automatycznie on automatycznie zatrzymuje się. Ja puściłem hamulec. W normalnym elektrycznym samochodzie jest tak, że no nie wierzę. Znalazłem pokrętło do dźwięku. Tutaj. Ale numer. Jak hamulec w jakimś... Nie, nie wiem w ogóle do czego to... Wracając do hamulca normalnego, on z, zatrzymuje samochód tak, jakby miał w, włączony automatyczny y, hamulec przy każdym zatrzymywaniu. Ale ja go nie uruchamiałem. W normalnych samochodach uruchamia się takie y, coś. Tutaj nie. Dobra, jedziemy już. Jedziemy tu. Skręcimy sobie w lewo i wrócimy chyba na nasze miejsce. Będziemy mieli jazdę tymże samochodem już zaliczoną. Odczucia wycieraczki działają? Działają.
Działają wycieraczki. O. Ze światłami coś jest nie tak. Skontrolować światła cofania. To jest jakiś komunikat, który się wyświetla, widocznie coś się z nimi yy, wydarzyło. Zasięg mamy sto jeden kilometrów cały czas. Dobrze. Puszczam hamulec i on stoi. Nie trzeba trzymać tego hamulca. A może tu powinien być taki przycisk, który to wyłącza. Źródła, media. Co? Czy to jest dotykowe? Dotykowe. Domowe. Ekran do wyłączenia. U, bateria na czerwono. Ciekawe dlaczego. To chyba tylko taki bajer. To nie. Muzyka, a to co? To, to jest... To nie to. Samochód ustawienia. Co my możemy tu zrobić? Może w tym coś. Elementy sterowania. Wszystko. Nie. Nic szczególnego. Dobrze. To jest mały samochodzik, słuchajcie. Yy, tylko po to, żeby się nim przemieszczać w trakcie, yy, w trakcie yy, pobytu w jakimś mieście na przykład. Yy, ważne jest to, że on jest elektryczny, że yy, nie emituje się spalin, że można jeździć. Słuchajcie, teraz pokażę Wam jedną rzecz, że naprawdę ostrożnie z tym gazem. To mały samochodzik i to, co się z nim dzieje, to od progu do progu to jest pięćdziesiąt kilometrów na godzinę momentalnie osiąga, więc <laughs> zachęcam do jednak spokojniejszej jazdy, bo ten samochód może, no ma w sobie wariata. Mały Fiacik zmieści się wszędzie, zaparkuje wszędzie, więc jedziemy z powrotem odstawić go na miejsce.